Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś gromadzimy się w duchu wdzięczności, aby oddać chwałę Bogu za Jego miłość, za każdy dar, za dzień, który dobiega końca. Każdy z nas niesie w sercu coś, za co może powiedzieć: dziękuję, Panie, za radość i pokój, za ludzi, których mamy obok, za siłę w trudnościach i nadzieję, która nie gaśnie. Niech ten wieczór będzie czasem uwielbienia, czasem pokoju, w którym nasze serca uniosą się ku Bogu w pieśni i modlitwie. Powierzmy Mu wszystko, nasze troski i nasze radości, a On niech napełni nas swoją łaską. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wdzięczność otwiera serce na Boże cuda. Im więcej dziękujemy, tym więcej dostrzegamy Jego miłości wokół nas. Panie, Ojcze pełen miłości, z wdzięcznym sercem stajemy przed Tobą, aby podziękować za dzień, który nam dałeś, za każdą chwilę radości, za każdy uśmiech, za dobro, które mogliśmy uczynić i za łaskę, którą nas obdarowałeś. Dziękujemy Ci za ludzi, których postawiłeś na naszej drodze, za słowa wsparcia i spojrzenia pełne życzliwości, za to, że nawet w trudnych chwilach Twoja miłość była przy nas, prowadząc nas drogą pokoju. Panie, w Twoje ręce składamy ten dzień, wszystko, co było dobre i wszystko, co wymaga naprawy. Oddajemy Ci nasze serca, nasze myśli i nasze troski, prosząc, abyś błogosławił nam w nocy i obudził nas jutro do nowego dnia pełnego Twojej chwały. Chwała Tobie, Panie, teraz i na wieki. Amen. Kochani, Niech Pan, który obdarza serca pokojem, otuli was swoją miłością tej nocy. Niech Jego światło rozjaśnia wasze myśli, a Jego ręka prowadzi was drogą dobra. Niech wasze serca biją wdzięcznością, a wasze dusze odnajdą odpoczynek w Jego obecności. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego spocznie na was i pozostanie na zawsze. Amen. Dziękuję Ci, Boże, za blask nowego dnia, za słońca ciepłe dłonie i nieba czysty dar, za każdy krok na drodze, za śpiew ukryty w nas, za miłość, co prowadzi przez życia cichy czas. Dziękuję Ci za łaskę, co w sercu światłem lśni, za każdy rytm nadziei i czułość Twoich dni, za ręce, które wznoszę, za pokój w duszy mej. Dziękuję, Ojcze, za miłość, za miłość Twą. Dziękuję za przebaczenie, co koi każdy ból, za ciszę w moim sercu, gdy szeptem wołasz, za łzy, co dają życie i wiary cichy szept. Niech pieśń ta płynie w niebo, jak wonny dym mych słów, bo wszystko, co mam, jest Twoje, mój Boże. Wszystko, co mam, jest Twoje, mój Boże. Dziękuję Ci, Boże.